Dlaczego mnie blokuje? Nie mogłam wejść na transmisję. Dostałaś bana za bycie kobietą. Nie zapraszam żadnych kobiet na te transmisje. To są męskie transmisje z męskimi ludźmi. Niebinarne osoby też się wliczają. Niebinarne osoby to nie są kobiety. Teraz sprawdzamy, jaki politycznie jest mój kanał. Czy lewicowy, czy prawicowy. Skoro nie chcemy kobiet na transmisjach, to która to jest strona? Bardziej prawa chyba, nie? Niech siedzą w kuchni i robią kanapki. Wezmę mojego kubusia, bo jestem dorosłym mężczyzną. A takie, które używają męskich zaimków, mogą być: jestem femboyem, zajebiście. To tylko lepiej. Ło, ło! Męski mężczyzna wyjął broń. Jak ktoś jest helikopterem bojowym, helikopter bojowy to jest on. Bo to jest ten helikopter bojowy. Ten? To? Nie. On. On? On helikopter czy ten? Ten helikopter. To jest to czy on? To jest męski czy nijaki? To nie jest to helikopter. No ale to mężczyzna też jest! A mężczyzna nie jest niemęski. Poczekaj. <laughs> Jak działa język polski? Poczekaj. Ten helikopter, ten mężczyzna. Nie tak to działa. On jest mężczyzną. To jest helikopter, to jest to. To jest nijaki. Nijakich nie zapraszam. Jak ktoś jest helikopterem bojowym, to jest gejem, bo potrzebuje w sobie dwóch dobrze wykwalifikowanych mężczyzn. Witam ludziska. Karton! On! Ten karton! Cześć! Jesteś męskim kartonem. Jak to wykorzystać w zdaniu? Ja jestem, on jest. On. Ten. On Piotr. On jest przystojny. Helikopter? On? Nie no, mówi się on. On? No tak. Helikopter, czy ten helikopter chodzi? No tak, on jest świetny. On, czyli to on. To jest męski. Helikopter może być męski. Pomachacie mi śmigiełkami waszymi?